Cześć, dzień dobry, witam serdecznie na kanale Izabela K. Witam wszystkich perfumomaniaków, zapachoholików, olfaktorycznych świrów oraz wszystkich tych, którzy dziś na ten film trafili zupełnym przypadkiem. Ja jestem Izabela i mieszkam w Szwecji. W ostatnim filmie pożegnaliśmy Glossy Boxa. Tam również zadałam Wam pytanie, które pudełko subskrypcyjne polecacie, a sama zastanawiałam się między pudełkiem perfumowym a pudełkiem Look Fantastic. I przyznam szczerze, że makijaż i pielęgnacja to nie do końca moja bajka. Zdecydowanie bliżej mojemu sercu jest do perfum. Wy również byliście zainteresowani pudełkiem perfumowym Sniph, dlatego właśnie na to pudełko się zdecydowałam. Subskrypcję zamówiłam już jakiś tydzień temu, ponad tydzień temu, to był 18 lutego. Pudełko z zamówieniem dostałam bardzo szybko, bo po niespełna tygodniu. Przyszło do mnie w czwartek w ubiegłym tygodniu, dziś mamy poniedziałek. Nagrałam Wam nawet film z otwarcia, ale z przyczyn oczywistych wiemy, co się wydarzyło parę dni temu. Tego filmu nie opublikowałam. Jakby czułabym się nie w porządku, publikując taką błahostkę w tak trudnym dla Ukrainy momencie. Powstrzymam się od komentarza, nie jestem odpowiednią osobą do, wiecie, komentowania bieżących wydarzeń, od tego są publicyści. No, każdy z nas przeżywa to na swój sposób. Ja wiem, że jest to publikowanie filmów odbierane w internecie w przeróżny sposób. Spotyka się od niechęci po aprobatę. Wiem, że dużo osób szuka takich treści, szuka takiej odskoczni jakby od bieżącej sytuacji. No i oczywiście jestem też na bieżąco, też śledzę informacje, śledzę zarówno polskie, śledzę informacje szwedzkie. Tutaj w Szwecji ludzie również są poruszeni tą sytuacją. To nie jest tak, że to dotknęło tylko i wyłącznie Polskę. Szwedzi również są poruszeni, Szwedzi również są oburzeni tą sytuacją. No i również, podobnie jak Polacy, szukują pomoc. Może nie na tak wielką skalę jak w Polsce. Polska jednak leży znacznie bliżej Ukrainy i ta mentalność też jest może jakby bardziej podobna. Ale w Szwecji też organizują pomoc. Są różnego rodzaju zbiórki, na które można wpłacać pieniądze, są zbiórki z potrzebnymi rzeczami i myślę, że lada dzień ten konwój, te ciężarówki z pomocą ze Szwecji również na granicę trafią. No my z moim Tomaszem również wzięliśmy udział, wsparliśmy organizację, ale jakby też nie chcę, wiecie, biadolić, nie chcę tutaj płakać żalić się, bo ten mój czynny żal nawet no nie jest w stanie w żaden sposób Ukrainie pomóc. Dlatego jakby myślę, że no dzisiaj jest poniedziałek, te pierwsze emocje opadły. Wiem, że jest dużo osób, które właśnie szukają takich treści poprawiających nieco nastrój, więc myślę, że może komuś ten film akurat, nie wiem, będzie dla kogoś pomocny, będzie dla kogoś inspirujący, może poprawi mu w jakiś sposób nastrój, go zainteresuje. Jeśli czujecie, że no, to nie są treści, które macie w tej chwili ochotę oglądać, po prostu wyłączcie, oglądajcie to, na co jakby macie w danym momencie ochotę. No może jakby krótko o tym, czym jest sniph, bo to otwarcie tego pudełka będzie w dalszej części. Sniph jest to szwedzka firma, szwedzka, nazwijmy to internetowa perfumeria niszowa. Chociaż nie do końca internetowa, bo swoją siedzibę ma również w Sztokholmie. Jakby ktoś miał ochotę odwiedzić perfumerię stacjonarnie, to ma taką możliwość właśnie w Sztokholmie. Firma sniph założona w 2016 roku przez dwie pasjonatki, mogę powiedzieć śmiało dwie perfumoholiczki, perfumomaniaczki, no dwie pasjonatki perfum, które wyszły z założenia, że życie jest taką drogą, którą można sobie właśnie zapachami umilić. Zapachy są jakby nośnikami wspomnień, dlatego nie powinniśmy się ograniczać tylko i wyłącznie do jednego zapachu. No i dają swoim klientom taką możliwość, po pierwsze kupna perfum niszowych, przeróżnych, tam rozbieżność cen jest od kilkuset do kilku tysięcy koron, więc dają możliwość kupienia pełnowymiarowych flakonów, całych flakonów, ale również wymyśliły taką koncepcję subskrypcji. Ta subskrypcja polega na tym, że co miesiąc dostajemy do przetestowania jeden 8 ml flakon. No i te 8 ml jest nie bez przyczyny, ponieważ wynika to z jakichś wyliczeń, że 8 ml wystarcza na miesiąc prób przy używaniu 4 psików dziennie. No ja nie używam zwykle 4 psików dziennie, ograniczam się raczej do 2, 3 psików. Jak wiecie, ja mieszkam w Szwecji. Tutaj jakby niemile widziane, w złym guście jest nadużywanie perfum. To nadużywanie perfum jest jakby taką ingerencją w przestrzeń drugiego człowieka, no co nie do końca jest tutaj mile widziane. Dlatego staram się nie nadużywać, staram się ograniczać do 2, 3, żeby tym swoim zapachem nie wchodzić w przestrzeń drugiego człowieka. Ale jakby nie mam nic przeciwko, jeśli ktoś używa tych psików więcej, to jest, myślę, bardzo indywidualna sprawa, to są wszystko indywidualne preferencje. Ja mówię tu tylko i wyłącznie z własnego doświadczenia. Więc używając te 4 psiki dziennie, te 8 ml powinno nam w zupełności starczyć na miesiąc użytkowania. Subskrypcja kosztuje 159 koron.
159 koron to jest jakieś 60-65 zł. No i może się to wydawać dużo za jeden zapach, ale pamiętajcie, są to zapachy niszowe. I kupując takie odlewki na przykład na grupach perfumowych na Facebooku, za 5 ml taki dekant trzeba zapłacić od 120, 140, 150 do nawet ponad 200 koron. Wszystko zależy od marki. No ja kupując takie dekanty, nazwijmy to kilka razy w miesiącu, wydaję na te próbki 5 ml, podkreślam, kilkaset koron. Tutaj mam 8 ml, więc te 159 koron za 8 ml już nie wydaje się aż tak wygórowaną kwotą. Pamiętajcie, że te perfumy niszowe dostępne na stronie są właśnie od kilkuset do kilku tysięcy koron. To nie jest tak, że są wszystkie w tej samej cenie. Zapachy są przeróżne. Są jakby dwa sposoby, dwie możliwości skorzystania z tej subskrypcji. Możecie wybrać albo dowolną kategorię, tych kategorii jest 6, między innymi właśnie kategoria clean, taka kategoria zapachów czystości, bieżące trendy, takie kobiece trendy, jest awangarda, jest workplay, aesthetic. Tych kategorii jest 6 do wyboru i możecie wybrać jedną z tych kategorii i zdać się totalnie na tą jakby markę, tą firmę, która Wam będzie podsuwała co miesiąc nowy zapach, ale możecie również skorzystać z tej subskrypcji i wybierać te zapachy samodzielnie. Możecie albo dowolnie zmieniać kategorię, albo po prostu klikać w wybrany zapach i sobie zaplanować z wyprzedzeniem, jaki zapach w danym miesiącu chcecie przetestować w ramach Waszej subskrypcji za 159 koron. No i teraz może powiem pokrótce, jak to wyglądało u mnie, ponieważ wchodząc na główną stronę macie taką opcję zacznij. No i tam możecie zrobić test, wpisać zapachy, które, nie wiem, w danym momencie Was interesują, zapachy, które są Waszymi ulubionymi, Waszymi sygnaturowymi, zapachami, które, no nie wiem, w tym dokładnym momencie są na Waszej wishliście. Opcji jest mnóstwo. W moim przypadku wpisałam zapachy, które jakby ostatnimi czasy używam z największą przyjemnością. Był to zapach Roberto Cavalli Paradiso i Giorgio Armani San di Gioia. No i ta wyszukiwarka jakby zrobiła taką listę nut zapachowych, którymi powinnam się kierować. No i tam były nuty kwiatowe, nuty cytrusowe, nuty świeże. To możecie w dowolnym momencie modyfikować, dodawać jakieś takie nuty, dodawać kategorie. Tam jest do wyboru świeża, świeże przyprawy, aromatyczna, ziołowa, drzewna, skórzana. Opcji jest naprawdę mnóstwo. Możecie sobie to dodawać na podstawie Waszych wyborów.
Wyszukiwarka wybiera Wam już tą kategorię, którą powinniście się jakby sugerować. Każdy zapach ma jakby przyporządkowaną kategorię. No i na podstawie moich wyborów, <laughs> moich zapachów, które wybrałam, tych moich wyborów nut zapachowych, kategorii zapachowych, wyszukiwarka wybrała mi kategorię clean. To się doskonale pokrywa z moimi aktualnymi oczekiwaniami. Jak mówiłam Wam w kilku ostatnich filmach, u mnie ostatnio jakby największą popularnością, jakby największą chęcią, największą miłością i najchętniej sięgam właśnie po zapachy takie czystości, zapachy świeże, zapachy orzeźwiające, takie pobudzające, zapachy chłodne, trochę wodne, trochę jakby aromatyczne, trochę kwiatowe, trochę piżmowe. Więc myślę, że clean idealnie się tutaj w te moje gusta aktualne wpasuje. Aktualnie dostępna jest strona szwedzka, na której subskrypcja kosztuje 159 koron i strona brytyjska, na której subskrypcja kosztuje 14 funtów. Przesyłka jest bezpłatna. Nie mam pojęcia, jak wygląda sytuacja z przesyłką międzynarodową, ponieważ jak wiecie, ja mieszkam w Szwecji, zatem skorzystałam z tej strony szwedzkiej i płacę 159 koron. Powiem Wam, że na początku myślałam, że będzie to takie zupełnie randomowe, że te zakupy będą takie zupełnie w ciemno, że nie będę miała w ogóle pojęcia, jaki zapach do mnie trafi, ale nic, nic bardziej mylnego. Już w momencie, kiedy wybieracie kategorię, klikacie, że chcecie subskrybować, wiecie dokładnie, jaki zapach do Was trafi. Ja wiedziałam właśnie, że trafi do mnie zapach ten, który za chwilę Wam pokażę i już wiem, jaki zapach ma do mnie trafić w przyszłym miesiącu. Ale nie jestem oczywiście zdana na ten wybór, że tak powiem, wyszukiwarki. Mogę w każdej chwili zmienić zdanie, mogę w każdym momencie kliknąć, że chcę zmienić kategorię zapachową, mogę w każdym momencie kliknąć, że chcę przetestować zupełnie inny zapach. Nic mnie tutaj w tym nie ogranicza. Wydaje mi się, że jest to świetna opcja dla tych, którzy są na etapie być może poszukiwania zapachów, są na etapie takiego, wiecie, świeżaka, kiedy ktoś chce jakby odkryć swoją nową drogę, chce poznać zapachy, ale jest to też świetna okazja dla osób, które, podobnie jak ja, lubią poznawać nowości, a nie do końca mają ochotę kupować pełnowymiarowe flakony, które no, czasami kończą się, wiecie, zakupy w ciemno czasami kończą się srogim rozczarowaniem. Ta strona Sniph jest bardzo popularna w Szwecji. Widzę to właśnie wśród szwedzkich perfumoholików na stronach facebookowych. Mnóstwo jest właśnie wyprzedawanych flakonów właśnie od Sniph.
No, jak komuś nie przypadnie zapach, no to logiczne, że chce się go pozbyć, nie będzie, no wiecie, kontynuował tej swojej przygody z danym zapachem. No i to właśnie nam daje taką świetną możliwość przetestowania, zapoznania się z zapachem, które bardzo często kosztują grube pieniądze. To nie jest tak, że coś kosztuje, wiecie, grosze i można sobie pozwolić na wyrzucenie do kosza. Czasami trzeba zapłacić naprawdę duże pieniądze, zwłaszcza za zapachy niszowe. No i tak powiedziałam, tutaj rozbieżność jest różna, ponieważ tam są zapachy, które kosztują od kilkuset, to jest 800, 900 koron, do chyba 3,5 tysiąca, najdroższy był chyba za 3,5 tysiąca koron. No i mieć taki dostęp do zapachów, na które być może niewiele osób jest sobie w stanie pozwolić. Nie wszyscy są jakby chętni, może nie tyle, że kogoś nie stać, tylko po prostu nie każdy jest chętny kupić w ciemno zapach za 2-3 tysiące koron. Mnie na przykład szkoda jest wydawać takie sumy, ale z wielką chęcią przetestuję właśnie nowe zapachy. Tutaj Sniph to jest, wydaje mi się, genialna opcja dla takich osób jak ja, chcących poznać jak najwięcej zapachów, ale niekoniecznie chcących wydawać na nie grube pieniądze. Jestem oczywiście ciekawa, co Wy myślicie na ten temat. Jak myślicie, czy taka opcja, jak proponuje tutaj nam marka, no ciężko powiedzieć marką, po prostu strona, perfumeria niszowa Sniph nam proponuje, czy coś takiego przyjęłoby się w Polsce, a może coś takiego już jest dostępne w Polsce, ja po prostu o tym nie wiem. No tutaj w Szwecji to jest chyba jedyna opcja, jedyny sklep, jedyna strona, która proponuje właśnie taką subskrypcję perfum. Jeśli coś takiego innego znacie, ja się chętnie dowiem, chętnie sprawdzę, chętnie się dorientuję. A teraz już zapraszam Was do otwierania pudełka. Założyłam subskrypcję w ubiegły piątek. Dzisiaj mamy piątek. Paczka już do mnie przyszła. To jest takiej wielkości paczka. Nie mam pojęcia, co znajdę w środku. 100% pleasure just for you. Tak wygląda pudełko. Wow! No i tak wygląda środek. Dostajemy takie etui, w które możemy wrzucić właśnie flakon. No i ten flakon 8 mililitrowy. O, etui bardzo mi się podoba. Wiem, że jest mnóstwo różnych kolorów. Widziałam złote, widziałam różowe. Świetnie w ogóle, że <laughs> trafiło do mnie czarne, bo jak wiecie, czarny to jest mój ulubiony kolor. Genialny. No i dostajecie też informacje, takie informacje na temat, no wiadomo, Sniph, jak to wszystko wygląda. Jest takie powitanie, że zaczynamy przygodę ze Sniph.
No i informacja na temat zapachu, który znajdziecie w środku. W moje ręce akurat trafił zapach marki Perle Moi de Parfum i zapach Totally White 126. Przyznam się, że nie znam niczego z tej marki. Wiem, że twórcą zapachu jest doskonale nam znany, jeden z moich ulubionych nosów, jeden z moich ulubionych twórców perfum, Michel Almairac. To miał być zapach... O, tutaj mamy właśnie informację właśnie, że wybrałam tą kategorię clean, bo mówię, mam ostatnio jakby największą ochotę na takie zapachy czystości, takie zapachy świeżości, zapachy zimne. Aha, wiosenna przygoda. Nie mam pojęcia, co tam jest w środku. No tylko, że to jest zapach świeży. Świeży i pobudzający. Ale nie mam informacji o nutach zapachowych. I szczerze mówiąc też chyba nawet nie pamiętam, co tam miało być. Nie pamiętam dokładnie, co to miało być. W każdym razie zaraz sobie przetestujemy. Trochę też w ciemno. Sprawdzimy, co... Ładnie to wygląda. Ładnie, elegancko. 8 ml. Całkiem sporo. A żeby poznać zapach Totally White. To się chyba tak wkłada. A tak, super. Można tak jak szminką chować i zamykać. Dobre do przewożenia. Można, wiecie, zabrać w podróż, rzucić w torebkę. Nic nam się nie wyleje, nic nie wyleci. Genialny etui. No i wykręcamy, możemy testować. Dobra, przetestujemy, bo jestem strasznie ciekawa. Wow, to kojarzy mi się z wiosną. Naprawdę kojarzy się z wiosną. Ach, bardzo przyjemny zapach. Totally White. Czy mi się to kojarzy z bielą? Nie wiem, czy kojarzycie taki zapach, dziś to już się chyba rzadko robi, ale kiedyś, jak się prało na wiosnę, bodajże na Wielkanoc, było takie wielkie pranie firan. Nie pamiętam, w czym się prało te firany, ale te firany wieszało się mokre w oknach. Właśnie jak wiał ten wiosenny wiatr i te firany schły, że tak powiem, na tych karniszach, to w domu był taki charakterystyczny zapach takiego świeżego prania i takiego wiosennego powietrza. To pachnie właśnie bardzo podobnie. Jak ktoś lubi takie właśnie świeże, praniowe zapachy czystości, zapachy kojarzące się może z jakąś białą lnianą koszulą, zapachy kojarzące się z białą sukienką, z taką wiosenną łąką. No to coś takiego. Tutaj czuć Powiem Wam tak, to jest zapach jakichś kwiatów, nie wiem do końca jakie to są kwiaty. Takie wiosenne kwiaty, nie wiem jak to się nazywało. Takie fioletowe kwiaty. One kwitną kwiecień, maj. Wisteria to się nazywa? Oj, to tak pięknie pachnie, pięknie pachnie wiosennymi kwiatami i dobrej jakości kremem. Kremem do ciała, takim balsamem. Bardzo delikatnie, bardzo przyjemnie, nie ma niczego męczącego, niczego irytującego. Trochę się bałam, wiecie, jak czasami z tymi zapachami czystości, zwłaszcza w zapachach, w których jest piżmo. To piżmo no czasem pachnie pięknie, pachnie takim świeżym prysznicem, pachnie jakby świeżym praniem, ale czasami w tym piżmie jest coś takiego mdlącego, irytującego. Tutaj w ogóle nie ma. Nie ma takich niuansów. Naprawdę, to pachnie tak delikatnie, pachnie tak... Czekajcie, sprawdzę nuty. Skład bardzo prosty, bardzo krótki. Wisteria, głóg i jaśminowiec. I tyle, o ile wiem, jak pachnie wisteria, bo to są kwiaty, które kwitną tutaj w mojej okolicy. Tak głóg już nie do końca wiem, jak pachnie. No przepiękny jest to zapach. Po prostu kojarzy się z białymi płatkami kwiatów. Ale to nie są takie kwiaty w gatunku jakiejś takiej intensywnej tuberozy. Tutaj nie mamy jakiejś takiej tłustej gardenii. To są takie piękne, delikatne, białe kwiaty. Przecudowny zapach. Przecudowny, jestem zachwycona. Naprawdę. Powiem wam, naprawdę się obawiałam trochę, że to może być zbyt irytujące. Czasami, wiecie, te zapachy czystości mają w sobie coś takiego męczącego, są zbyt proszkowe, zbyt mydlane, zbyt takie piżmowe. Ale jest takie gładkie, takie kremowe, takie cielesne. Naprawdę kojarzy się, no, świeżo uprana biała koszula, jest ten akord takiej czystości, takiej kremowości i białe płatki kwiatów, płatki białych kwiatów, po prostu białe, kremowe kwiaty, bez żadnych męczących, irytujących, wiercających się w mózg akcentów. Przepiękny, przecudowny, chociaż muszę powiedzieć, że delikatny, to nie jest żaden killer. O tak może powiem, zapach wybitnie wiosenny, przepiękny. Jestem zachwycona. Perle Moi de Parfum Totally White.
No tak, nie chcę na razie mówić jakiejś takiej recenzji, dawać tej marce Sniph, znaczy marce, no to ciężko powiedzieć marce, no po prostu firmie, sklepowi, stronie internetowej, jakkolwiek by tego nie nazwać, temu pudełku subskrypcyjnemu, bo jest to moje pierwsze zamówienie. Powiem szczerze, jak na razie jestem zachwycona, ale chciałabym dać tak mniej więcej 6 miesięcy, no myślę, że około pół roku w zupełności wystarczy, żeby sprawdzić. Ja spróbuję pozmieniać jeszcze te kategorie. Nie chcę się też ograniczać, wiecie, tylko do takiej kategorii clean, tej kategorii czystych zapachów, tej kategorii czystości. Chciałabym przetestować znacznie więcej tych zapachów. Chciałabym też spróbować może wybrać po prostu jakiś taki zapach, który za mną chodzi. Jest tam taki zapach marki Etat Libre d'Orange, który chciałabym przetestować, więc myślę, że spróbuję tak zmienić kategorię, spróbuję wybrać sama jakiś zapach totalnie, totalnie, wiecie, w ciemno. No i wtedy może zobaczę, jak to wygląda, jak to się, czy mi to odpowiada. Powiem Wam, że tak, takie testowanie, próbowanie, myślę, że to jest dobra opcja do poszukiwań właśnie zapachów, żeby nie kupować całych flakonów, nie kupować też zupełnie od przypadkowych, randomowych ludzi w internecie, jak to zwykle miałam w zwyczaju. Na stronach facebookowych dla szwedzkich perfumoholików jest mnóstwo właśnie takich stron, gdzie można kupić próbki, gdzie można kupić odlewki, no i oczywiście też całe flakony. No jak mówię, do tej pory kupowałam takie odlewki od prywatnych osób, no i za takie niszowe marki trzeba zapłacić, no 100 to jest takie minimum. A przeważnie to kosztuje 140, 150, 180 koron, a często nawet i właśnie 200, ponad 200 w zależności od marki zapachu. Także tutaj mamy cenowo też dużą rozbieżność, bo są zapachy niszowe za powiedzmy 800 koron, 900 koron, 1000, ale są i dostępne za 2 i 3000 koron, więc mieć dostęp do takich zapachów, które można kupić no, w odlewkach 8 ml za 159 koron. Nie wiem, dajcie znać, jak zawsze jestem ciekawa Waszej opinii, co myślicie o takiej stronie, czy to by się przyjęło w Polsce, czy chętnie korzystalibyście z takich, nazwijmy to, odlewek, no bo to są to próbki, odlewki 8 ml według właśnie twórczyń tego sklepu, tej koncepcji ma wystarczyć na miesiąc testowania przy używaniu 4 psików dziennie. Ale pięknie mi tutaj pachnie. No piękne białe kwiaty. Ach, piękny, zmysłowy, delikatny, niemęczący, nienachalny zapach. W ogóle jestem ciekawa, czy znacie markę Perle Moi de Parfum, czy znacie zapach Totally White. No i dajcie koniecznie znać, co myślicie o takiej koncepcji, którą zaproponowała firma Sniph.
To tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, do zobaczenia w następnym filmie. Standardowo oczywiście zachęcam do komentowania, do subskrybowania, żeby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem i mam nadzieję do zobaczenia już w następnym.